Wczesny ranek. Jestem w terenie. Widzę różka. Chyba świeży. Taki dziwnie oparty, jak postawiony. No, takiego z tych małych to dopiero pierwszy znaleziony w tym roku. Taki dość ciężki, z 1,5 kilo prawie waży. Bardzo nabity taki, bo nieduży, ale ciężki. No jakoś to się zaczyna dzisiejszy dzień nieźle. O kurde. Ładny dziczor, bo odyniec na pewno. Coś go zeżarło, nogę wywlokło tu. Trzeba szukać. Jest jeszcze jedna noga z tego dzika. Wilki rozwlekły to okropnie. Ale będę próbował to znaleźć. Zakamarków tu jest bardzo dużo. To równie dobrze już coś znaleźć. Ludzie tu na pewno chodzili. Ale muszę dojść do kręgosłupa, żeby się upewnić. Leży coś, co wygląda jak różek. Jakiś grot starczy. No, ładny różek, fajnie się wciula zrobił. Korzeń. Leży ogryzek jakiś. Odpuściłem temu dzikowi. Właziłem terenem, przeszukałem, nic, tylko te dwie nogi. Tak to wygląda, jakby pogubił je uciekając przed wilkami. Ale czy to możliwe? Muszę się kogoś mądrego zapytać. A może po filmie ktoś mi odpowie w komentarzu. Bo jeszcze mógłbym pójść i szukać dalej ewentualnie. O, leży różek ładnie ukryty za kłodą starą. Zeszłoroczny.
Fajnie, dobrze, że tamtego zostawiłem. Od razu będę miał mniej noszenia. Tym razem stary. Jakiś różek stary też. Usmak. Już czwarty dzisiaj. Jeszcze leży, widać tego trochę po lesie. Dopóki nie pozarasta jeżyną, to można próbować coś znaleźć. Jeszcze jakiś różek widzę. Leży. O kurde. No to okaz się trafił. Już tak połamane. Jak to go policzyć? Taką piątą sztukę dzisiaj. No ale jest sztuka. Pierwszy świeży. Potem był ten, zdaje się, dwunastak zeszłoroczny. Taki ósmyczek zeszłoroczny albo starszy. I takie dwa ogryzki. Z 5 kilo pewnie to będzie ważyło wszystko. Tak warto było.